Witam widzowie, zapraszam na mój kanał Łoba tego typu. Właśnie, trzeba iść do przodu, nie do tyłu widzowie. Pamiętacie o jednym? Trzeba być górą tego typu widzowie. Jeszcze raz zapraszam na mój kanał tego typu, ja tutaj przygotowuję cappuccino, aby subujcie, udostępniajcie kanał tego typu widzowie, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, łobabym tego typu. Mam nadzieję widzowie, że będzie was więcej, coraz więcej was będzie na naszym kanale i na naszym streamie widzowie tego typu właśnie. Zapraszam jeszcze raz widzowie, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Ja wiem, że byliście zamieszani w tą sytuację, co było. Teraz trzeba iść do przodu widzowie. Jeszcze raz zapraszam widzowie. Pamiętajcie o jednym, co ja mówiłem cały czas. Myśleć widzowie, myśleć cały czas, nie zwracać uwagę, bo czynność wam wybiła, jak się mówi. I po prostu trzymajcie się widzowie tego, żebyście nie zrobili takiego samego gafu, jak zrobiliście widzowie. Jak te osoby, które naprawdę przeżyły koszmar, który naprawdę nikomu nie życzę widzowie. Dzięki mnie widzowie macie przykład dokładny, że trzeba uważać, o czym się mówi, rozmawia i inne rzeczy. Mam nadzieję, że na streamie będzie coraz was więcej widzowie tego typu. I tak mówię, widzowie, myślcie za każdym razem, co robicie, co mówicie, bo później przeciwko wam się to może stać tego typu. I docencie wreszcie widzowie to, co wam przekazuję widzowie tego typu. Bo naprawdę później będziecie żałowali, jak już będziemy starsi, już odejdziemy, dopiero wam się załączy świeczka w głowie, że faktycznie takie i Kobra mieli rację. Dlaczego nie posłuchaliśmy, a już nas nie będzie. Wreszcie się obudziliście się z tego gówna. Wreszcie mam nadzieję widzowie, że wreszcie olśniliście i zrozumieliście to, co wam przekazałem i tyle lat ja i Kobra przekazywaliśmy wam informacje. Jeszcze raz zapraszam na nasz kanał, lajkować, Tego typu i zapraszajcie wszystkich znajomych na naszego streama. Nie macie czego już się bać. Wszystko jest ok. Git majonez, jak się mówi, widzowie, tylko myślcie pozytywnie i myślcie cały czas, widzowie. To jest podstawa w życiu. Bo was zgubiło. Właśnie to zgubiło was, widzowie. Macie nauczkę. Myślcie. Myślcie jeszcze raz tego typu. Właśnie. I pokażcie wy, widzowie, że jesteście górą tego typu. Właśnie. To, co powiedziałem, może dało wam do zrozumienia, do przekazania, że trzeba myśleć, widzowie, tego typu. Jeszcze raz zapraszam na nasz kanał. Subujcie, lajkujcie, udostępniajcie i zapraszam innych znajomych na naszego streama tego typu. Trzymajcie się, do usłyszenia, trzymajcie się, widzowie, i myślcie cały czas, co robicie i o czym mówicie, bo to jest bardzo ważne. Trzymajcie się, Bęc!